Cześć wszystkim, z tej strony Ann Varcon i witam Was w kolejnym materiale unboxingowym z serii Bakugan Armored Alliance. W poprzednim materiale omawiałam Bakugana Diamond Trox Ultra, którego wreszcie udało mi się dorwać w sklepie stacjonarnym. Dzisiejszy trzypak, tak jak zapowiadałam, także pochodzi z pierwszej fali właśnie Armored Alliance, więc nie przedłużając, dzisiaj zaprezentuję Wam diamentowy trzypak z Diamond Pegatrix Ultra. Ten trzypak, podobnie właśnie jak Troxa Ultra diamentowego, miałam duże problemy, żeby odnaleźć. No ale i tak cieszę się, że wreszcie po prostu wpadł w moje ręce, bo dzięki temu mam praktycznie pierwszą falę skończoną, przynajmniej tyle dobrego. Natomiast jeżeli chodzi o względy tutaj tego opakowania, no to mamy tutaj oczywiście przedstawioną Diamond Pegatrix Ultra, a także Diamond Pharola i Diamond Howlkora. Mamy tutaj także wspomnienie o tym, że jest tutaj w tym zestawie dostępna karta Gate Trainer. U góry tradycyjnie mamy arty Bakuganów, które znajdują się w tym zestawie, czyli Pegatrix, Pharola i Howlkora. Oczywiście wszystkie w swoich wariantach Diamond, co wygląda fenomenalnie tutaj, szczególnie Pharol wygląda świetnie, on ma piękny ten swój art. Natomiast jeżeli chodzi o tył, tutaj w zasadzie nie ma niestety nic szczególnego, jest tylko wyszczególniony właśnie poziom trudności składania Pegatrix. Pegatrix to jest rzekomo trzeci stopień trudności, ale szczerze mówiąc, jak dla mnie Pegatrix jest bardzo łatwym Bakuganem, bo po złożeniu wszystkich manualnych części to w zasadzie składa się tak samo jak Pegatrix Horse Battle Planet. No ale postanowili dać jej poziom trzeci, okej, jak chcecie twórcy. No ale dobra, jeszcze mamy tutaj oczywiście tylko imiona wyszczególnionych Bakuganów. Nie ma tutaj niestety żadnych modeli trzy D, tak jak było w przypadku trzypaku z Niliusem. No ale cóż, już chyba zdążyliśmy się wszyscy do tego przyzwyczaić. Ja nadal ubolewam, ale powoli przytakuję, że tak musi być po prostu. No ale dobra, żebym się zbytnio nie rozgadała, jeżeli chodzi o ten trzypak, bo w zasadzie to by było tyle, co mogę o nim tutaj tak opowiedzieć, co mniej więcej się w nim zawiera, jak wygląda, jakie ma szczegóły. Więc cóż, pora chyba przejść do odpakowania tego zestawu i zobaczyć, jakie konkretne statystyki mają bakugany, które się tutaj znajdują, jakie są ich ewolucje, jak to wygląda na tle ewentualnie dostępnych już ewolucji dla nich oraz jak w ogóle prezentują się same figurki, bo to też jest istotny element tego zestawu. Tak więc cóż, pora zająć się rozpakowaniem tego zestawu. Oczywiście w tym miejscu chciałabym także zachęcić Was do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeżeli Wam się oczywiście podoba to, co robię na kanale, a także zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowości z mojej strony. A tymczasem weźmy się do rozpakowania tego zestawu. Tak więc trzy, dwa, jeden. No i proszę bardzo, tak oto prezentuje się cały tutaj zestaw diamentowy trzypak z Diamond Pegatrix Ultra. Na początek szybko przyjrzę się tutaj tej karteczce z instrukcją składania samej Pegatrix, bo to będzie w zasadzie sama formalność, jeżeli chodzi o tego Bakugana. Później Wam oczywiście pokażę, jak się składa tego Bakugana na żywo. Tu mamy oczywiście spis Bakuganów, ale tu się nic nie zmienia, więc przejdźmy od razu do tej instrukcji. To jest rzekomo trzeci poziom składania, jeżeli chodzi o trudność tego Bakugana. No No dobra, tak mniej więcej to się prezentuje. Odłożę tą instrukcję na bok, bo ona nam nie będzie potrzebna. Przejdźmy teraz do bakurdzeni, które idą tutaj w tym zestawie. Mamy oto sześć bakurdzeni. Mamy pomarańczową tarczę, pomarańczową tarczę, pomarańczową tarczę, pomarańczową tarczę, ognistą piąstkę i pomarańczową tarczę, więc właściwie same tarcze i jedna ognista piąstka. No cóż, to więc zobaczmy po kolei, jakie statystyki przynoszą poszczególne bakurdzenie. Pierwszy bakurdzeń to jest plus sto pięćdziesiąt B-Power i jeden punkt damage. Jest to bakurdzeń o oznaczeniu numer czterdzieści pięć. Kolejny bakurdzeń to jedyna ognista piąstka, która idzie w tym zestawie. To jest plus sześć punktów damage i ten rdzeń ma oznaczenie numer trzydzieści cztery. Kolejna to jest właśnie pomarańczowa tarcza już i to jest minus dwieście B-Power. Jest to bakurdzeń o oznaczeniu numer czterdzieści siedem. Następny bakurdzeń to jest już plus trzysta B-Power i ma on oznaczenie numer czterdzieści trzy. I to już nazywa się w miarę w porządku rdzeń. Kolejny to jest plus dwieście pięćdziesiąt B-Power i ma on oznaczenie numer czterdzieści dwa. No i ostatnia pomarańczowa tarcza z tego zestawu to jest plus dwieście B-Power o oznaczeniu numer czterdzieści jeden. Tak więc takie rdzenie tutaj się mniej więcej w tym zestawie znajdują. Nie ma jakiegoś większego szału, nie ma żadnych magicznych tarcz, ognistych piąstek więcej, ale takie są bakugany. To są rdzenie, które idą z tymi bakuganami w normalnych formach, więc w sumie żadne zaskoczenie, jeżeli chodzi o to, co tutaj zostało przedstawione. Tak więc te rdzenie sobie odłożę tutaj na bok. Czas na Gate Trainer, która jest dołączona do tego zestawu. Biorąc pod uwagę, że jeszcze to jest pierwsza fala, to mamy dostępny jeden z siedmiu wzorów, a że mamy tutaj diamentowy trzypak, to mamy do czynienia z diamentową kartą, czyli mamy tutaj Diamond Troxa i Diamond Dragonoida na pięknym tle typu Galaxy, który nawiązuje do wszystkich w zasadzie artów z bakuganami typu Diamond. Karta prezentuje się ładnie, ja już ją wielokrotnie omawiałam, więc po prostu odłożę ją na bok, bo po prostu nie muszę już się nią tak mocno przejmować, omawiać ją, bo to już jest któryś raz z rzędu, więc nie chcę zanudzać. Teraz pora na omówienie nieco istotniejszej części tego zestawu, czyli kart postaci i kart supermocy, które pełnią tutaj rolę kart ewolucji tak naprawdę. Więc cóż, zobaczmy, jakie statystyki są dla poszczególnych bakuganów tutaj z tego zestawu. Pierwszym bakuganem jest Darkus Howlkor. Ten bakugan wymaga właśnie ognistej piąstki i pomarańczowej tarczy, jeżeli chodzi o bakurdzenie. Podstawowe statystyki tego bakugana to dwieście B-Power i siedem punktów damage. I o ile punkty damage są nawet całkiem spoko, to punkty B-Power są po prostu, no to jest za niska wartość, żeby miało to jakikolwiek sens niestety. Szkoda, no ale mówiłam już o tym, jeżeli chodzi o tego zwykłego Howlkora, kiedy go odpakowywałam jakiś czas temu. No ale zobaczmy, czy ta ewolucja Diamond cokolwiek tutaj uratuje. Ale że mam na uwadze, jakie karty Diamond zazwyczaj są, to nie mam wielkich nadziei. Tak więc karta Diamond Howlkor w wersji Core kosztuje pięć kart energii. Po ewolucji Bakugan zyskuje dziewięćset B-Power i jedenaście punktów damage. Te jedenaście punktów damage i dziewięćset B-Power byłyby w porządku, gdyby nie fakt, jaki koszt jest tej karty. Za pięć kart energii wypadałoby, żeby po prostu te statystyki były trochę lepsze, żeby mogły się jakkolwiek tak naprawdę opłacać, bo za pięć kart energii dziewięćset B-Power mocy tak naprawdę nic nam nie pomoże, bo niektóre bakugany na poziomie podstawowym dobijają właśnie dziewięćset B-Power. Faktycznie nie mają może aż tylu punktów damage wtedy, ale nawet mając niższy punkt damage, wygrywają B-Power wtedy. Więc sorry, ale niestety ta postać, ta ewolucja nie wróży nic czego dobrego tak naprawdę. Na plus oczywiście jak nowy Howlkor wygląda, jak wygląda właśnie jego odświeżona wersja w Armored Alliance, ponieważ bardziej już jest taki organiczny ten Bakugan. Jego wersja Diamond ma bardzo dziwną anatomię, szczerze mówiąc. Taki dość pokraczny się wydaje ten Bakugan na tym arcie. Te łby trochę nieładnie do końca wyglądają, no ale generalnie stylistycznie jest to zrobione całkiem fajnie i w miarę te błędy anatomiczne są przykryte, że tak powiem, stylem danego artysty. No ale jeżeli chodzi o tą postać, to w zasadzie byłoby tyle, więc po prostu obie te karty odłożę odpowiednio na bok. Z jednej strony będzie Diamond, a z drugiej strony będzie właśnie wersja zwyczajna Core. Następnym Bakuganem, którego tutaj omówię, jest Aurelus Pharol. Ja już generalnie, tak samo jak Howlkora, Pharola już omawiałam w jego dedykowanym odcinku, gdzie odpakowywałam jego wersję Core. Spójrzmy więc, jak się prezentuje w swojej bazowej formie. Ten Bakugan wymaga dwóch pomarańczowych tarcz, jeżeli chodzi o bakudzenie. Podstawowy B-Power to pięćset, a do tego posiada jeszcze pięć punktów damage, czyli jak na początek jest nieźle, nawet jak na Bakugana Aurelius też jest całkiem zadowalający ten pułap. Nie posiada on żadnego efektu niestety, ale nie jest i tak najgorzej. Natomiast spójrzmy na jego ewolucję. Ewolucja Diamond Pharol w wersji Core kosztuje osiem kart energii, czyli to jest bardzo dużo niestety. Po ewolucji zyskuje tysiąc pięćset B-Power i jedenaście punktów damage. jedenaście punktów damage jest identyczne co do tego, co miał właśnie Darkus Howlkor w wersji Diamond. Natomiast mimo wszystko za osiem kart energii to się nie do końca opłaca. Zresztą co mnie to dziwi, skoro wszystkie karty Diamond są właściwie beznadziejne. No niestety za osiem kart energii ta karta nie do końca się niestety opłaca, więc jedyne co można z tą kartą zrobić, to cieszyć się, że Pharol wygląda na niej naprawdę ładnie. Generalnie też sam ten Bakugan posiada jeszcze jedną ewolucję, ewolucję Titan, która kosztuje sześć kart energii, a po ewolucji Bakugan zyskuje tysiąc trzysta B-Power i siedem punktów damage. Oprócz tego ma jeszcze efekt Victory, czyli zwycięstwo, która nakazuje nam przeszukać naszą talię w poszukiwaniu karty o dualnej domenie. Możemy ją wtedy odkryć i położyć do naszej ręki, a później następnie przetasować jeszcze raz naszą talię. I to jest cały efekt dla tego Bakugana, jeżeli zwyciężymy. Ale ponownie sześć kart energii za tysiąc trzysta B-Power i siedem punktów damage. No nie jest to najlepsza może opcja. Myślę, że można byłoby coś pomyśleć w ostateczności, ale chyba są lepsze opcje niż właśnie taka ewolucja. Natomiast i tak jest lepiej niż ewolucja Diamond niestety tego Bakugana. Mimo że Diamond jest silniejsza, to jednak osiem kart energii to już naprawdę jest bardzo wysoki poziom. No i jak mówię, na pocieszenie pozostaje art z Pharolem. Design tego Bakugana mi się strasznie podoba. Po pierwsze nawiązuje do klimatów egipskich, po drugie Złoty i czarny w zbroi wygląda pięknie. Zresztą w tej swojej wersji Diamond też wygląda dość okazale. No ale jeżeli chodzi o tego Bakugana, jego ewolucję, to właściwie byłoby już wszystko. Tak więc odłożę te karty tutaj odpowiednio na swoje miejsca, żeby zostawić miejsce oczywiście dla Diamond Pegatrix. Dobra, więc zobaczmy, co kryje się przy Chaos Pegatrix. Mamy tutaj podstawową kartę postaci i jej kartę ewolucji. Jeżeli chodzi o kartę postaci, to żeby zagrać tym Bakuganem potrzebujemy dwóch bakurdzeni, jakimi są właśnie pomarańczowe tarcze. Podstawowy B-Power to pięćset punktów oraz jeden punkt damage. O ile pięćset B-Power są nawet całkiem spoko, to tak jeden punkt damage. Z braku innej opcji można to jakoś przetrwać, biorąc pod uwagę, że B-Power jest na całkiem fajnym poziomie. Znaczy nie jest to jakiś najwyższy poziom, ale pięćset B-Power to jest taka dobra wyjściowa moim zdaniem. No ale zobaczmy, jaka ewolucja jest dla Pegatrix Ultra w wersji Diamond. Karta kosztuje aż dziewięć kart energii. To jest jeszcze więcej niż przy Pharolu. Po ewolucji Bakugan zyskuje tysiąc siedemset B-Power i aż dwanaście punktów damage. Generalnie te statystyki nie są nawet takie najgorsze, natomiast i tak koszt tej karty dziewięć kart energii to się nie opłaca. Po prostu to się nie opłaca. Żeby ta karta się opłacała, to musiałaby mieć jeszcze jakiś zajebisty efekt poniżej, ewentualnie jeszcze wyższy B-Power, bo za dziewięć kart energii, tysiąc siedemset B-Power i dwanaście punktów damage nie brzmią zachęcająco. No ale cóż, na pocieszenie jest na pewno tutaj art Pegatrix, bo ona wygląda tutaj świetnie w tej swojej formie Diamond. Jest w takiej fajnej pozie właśnie, leci jak gdyby przez galaktykę. Te skrzydła są piękne, półprzezroczyste, tak samo częściowo nogi i jej ciało. Naprawdę wygląda to fajnie i ładnie się komponuje w ogóle z chaosem. Nowy design Pegatrix jest naprawdę fajnie zrobiony. Rzeczywiście postarali się przy tym designie, poprawili błędy i mankamenty, które były problematyczne przy właśnie tej wersji z pierwszego sezonu. Natomiast jeżeli chodzi o samą Pegatrix, to Pegatrix Ultra posiada jeszcze tak naprawdę dwie ewolucje, albo w zasadzie jedną ewolucję i jedną dodatkową wersję karty postaci. Zacznę może właśnie od tej karty postaci, ponieważ to było wprowadzone właśnie w Armored Alliance. Generalnie chodzi o to, że karty postaci możemy dzielić na te zwykłe, które dostaje się właśnie w opakowaniach z Bakuganami, a także na karty Epic, które można zdobyć właśnie w paczkach kart po prostu, tak? I te karty Epic są po prostu lepszymi wersjami kart postaci, na przykład zawierają jakiś efekt. I właśnie ta karta Epic dla Pegatrix Ultra domeny Chaos posiada dodatkowo efekt Victory, czyli zwycięstwo, który pozwala nam dołączyć Bakurdzeń z pola do naszego Bakugana. Druga ewolucja, którą jeszcze posiada Pegatrix Ultra, to ewolucja Maximus, która kosztuje sześć kart energii, żeby ją zastosować, i po ewolucji Bakugan zyskuje tysiąc sto P-Power i siedem punktów damage, plus jeszcze posiada dodatkowy efekt, a kiedy ten Bakugan się otworzy, dołącz wszystkie Bakurdzenie z Bakugana przeciwnika do swojego. Generalnie efekt jest całkiem spoko, jeżeli chodzi o to, co jest w dodatku. Na to nie do końca chyba jest to idealna karta, ale to już jest i tak krok naprzód. No ale dobra, mniejsza o to, bo rozgadałam się o ewolucjach tego Bakugana, które są dodatkowymi ewolucjami, a ja już o nich mówiłam w filmie dla Chaos Pegatrix Ultra i jej Bakugear, więc tak prezentują się karty tutaj dla Chaos Pegatrix Ultra i Diamond Pegatrix Ultra. Odłożę je tutaj z tyłu za Bakugany.
Skoro karty, bakurdzenie, karta Gate Trainer, wszystko zostało już omówione, to pora na przejście do najważniejszej części unboxingu, czyli do samych bakuganów, które są dołączone w tym zestawie. Na początku zacznę od bakuganów typu Core i będę szła tą samą kolejnością, w jakiej omawiałam ich karty. Czyli zaczniemy od Darkus Howlkora. Wezmę sobie tutaj, przygotuję oczywiście kartę Gate Trainer, ale najpierw zobaczmy formę kulistą tego bakugana. Omawiałam już jego formę kulistą w filmie, gdzie odpakowywałam jego właśnie wersję Core, czyli generalnie co chciałam powiedzieć o tym bakuganie już powiedziałam. Tutaj w formie Diamond mogę na pewno zachwycić się tymi pięknymi malowaniami, które są zrobione na powierzchni bakugana i podkreślają poszczególne elementy. Szczególnie, że ta farba pięknie się błyszczy, bo jest taka fajna i metaliczna. Tu jest oczywiście strzałeczka wskazująca kierunek toczenia bakugana. Tutaj oczywiście w złotej kolorystyce mamy znaczek domeny Darkusa, który pięknie się błyszczy pod słońce. Dzięki temu, że jest zrobiony nie tylko ze złotej farby, ale jeszcze właśnie takiej metalicznej, tak jak wszystkie malowania tutaj na powierzchni tego bakugana. Tu mamy oczywiście łapy, tu jest część ogonka, która jest właściwie manualna, ona nie otwiera się sama, tylko trzeba otworzyć ją ręcznie. I w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o tego bakugana. Tu gdzieś jeszcze powinny być heksagonalne otwory. O, tutaj jest jeden i analogicznie z drugiej strony jest drugi otwór heksagonalny. No ale dobra, otwórzmy tego bakugana, zobaczmy, jak on się prezentuje po otwarciu. Więc trzy, dwa, jeden. Proszę bardzo, pięknie otworzony. To co mówiłam, ten ogonek manualny trzeba go otworzyć samemu. Tu oczywiście są te łapy, o których mówiłam, no i te trzy łby. Szczerze mówiąc, nie byłam zachwycona jego formą Core, kiedy odpakowywałam jego wersję Darkus standardową. Natomiast jeżeli chodzi o wersję Diamond, no to już jest trochę do przetrawienia, to znaczy wygląda ona lepiej niż właśnie ta standardowa forma Howlkora. Swoją drogą nie rozumiem, dlaczego zrobili taką formę Howlkora, przecież pamiętam, Holidian był fajnym Bakuganem, jeżeli chodzi o właśnie trzygłowego psa, więc dlaczego nie mogli wykorzystać takiego konceptu? Te łby otwierane w ten sposób są po prostu komiczne, no i mnie tak średnio najeża się niestety podobają. Detale są ładne, chociaż one niestety zanikają w przypadku właśnie Bakugana Diamond. Pomalowane są tylko tutaj czubki ich głów i oczy i w zasadzie to jest tyle, ale no dobra, mniej więcej tak to się prezentuje. Nie ma szału, jeżeli chodzi o tego Bakugana, natomiast gdzie on ma B-Power? O właśnie, tutaj jest dwieście B-Power, także nadrukowane złotą metaliczną farbą, dzięki czemu wygląda po prostu ładnie i estetycznie. Natomiast jeżeli chodzi o składanie tego Bakugana, to też jest ono banalnie proste, jak na Bakugana Core przystało. Przede wszystkim składamy tutaj ten jego ogonek, który jest manualny, jego trzeba samemu otworzyć. Dalej składamy tutaj te łapy w tej kolejności, następnie głowa, jedna, druga i w ten sposób wciskamy to wszystko mniej więcej. I już proszę bardzo, Bakugan jest zamknięty w swojej kulistej formie i błyszczy się ten piękny znaczek Darkusa na jego powierzchni. No ale to w zasadzie byłoby tyle, jeżeli chodzi o tego Bakugana, więc otworzę go z powrotem na karcie i postawię przed kartami, żeby ładnie się prezentował, a ja przejdę do kolejnego Bakugana Core, który jest w tym zestawie, czyli do Pharola. Bakugana, który bardzo mi się podobał od samego początku, jak tylko właściwie zobaczyłam go nie tylko w anime, ale też w postaci kulistej, chociaż jego wersja Core nie jest tak imponująca jak wersja Ultra, która będzie także fuzją z Gilatorem. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o właśnie Aurelius Pharola w tej swojej kulistej formie, mamy tu oczywiście pięknie mieniący się znaczek domeny Aurelius oraz tą cudowną złotą farbę, która po prostu mieni się w słońcu. Ta farba jest chyba najlepszym elementem wszystkich Bakuganów Aurelius teraz. Tu mamy też fragment takiej srebrnej farby, to jest chyba ogon Pharola mniej więcej. Także jest tutaj punkt heksagonalny, czyli tu możemy dopasować Bakugir, ale tak samo jest tutaj z jednej strony i z drugiej. No, bardzo ładny, estetyczny Bakugan. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak wygląda po otwarciu, to trzy, dwa, jeden. Proszę bardzo, otworzył się wszystko automatycznie, nie trzeba otwierać żadnej dodatkowej części przy tym Bakuganie. Jeżeli chodzi o jego wersję Core, on prezentuje się całkiem w porządku. Oczywiście cudów nie ma, jeżeli chodzi o jego formę, bo to jest tylko wersja Core. Ten pysk mógłby być lepszy, ale i tak on wygląda całkiem przyzwoicie. Tu ma fajnie podkreślone jeszcze złotą farbą pazurki, te czarne punkciki na jego oczy, nos i tą dziwną część pod brodą. Złota farba, która pięknie prześwituje przez skrzydła. Analogicznie było z Diamond Aurelius Auxiliatorem. Tam też pięknie złota farba prześwitywała przez skrzydła i tu jest identyczna sytuacja tak naprawdę. Łapki tylko tutaj tylne nie są w żaden sposób podkreślone. No i jeszcze jest ogon, ale ogon przez to, że jest właśnie pomalowany taką srebrną farbą, to na wersji Diamond praktycznie go tutaj nie widać. Ale złota farba robi swoją robotę tak jak powinna. Tu oczywiście u góry jest nadrukowane jeszcze pięćset B-Power tego Bakugana, czyli ta jego moc podstawowa. No i naprawdę fajne tutaj są szczegóły, chociaż one są mało widoczne, jeżeli chodzi o jego wersję Diamond, ale jak się przejedzie tutaj właśnie palcem, to czuć te szczegóły, że one jednak są gdzieś tutaj ukryte i mimo że ich nie widać gołym okiem, to one są. Natomiast jeżeli chodzi o składanie tego Bakugana, tak samo w przypadku Bakuganów Core on jest bardzo prosty, bo składamy tutaj te łapy, głowę, to przytrzymujemy, składamy to i na końcu z jednej i z drugiej strony mamy skrzydełka. Już Bakugan jest właściwie zamknięty. Bardzo prosty Bakugan, ale otworzę go z powrotem i postawię przy jego karcie. A teraz przyszła pora na najważniejszego Bakugana z tego zestawu, czyli Haos Pegatrix Ultra. Generalnie chciałabym się na początek przyjrzeć właśnie jej kulistej formie. Tu już pierwsze, co rzuca się w oczy, to znaczek chaosu, który piękną jest zrobioną złotą farbą. W ogóle te znaczki złote najbardziej pasują właśnie Chaosom i Aureliusom. No i jeszcze ewentualnie Darkusom. Z pozostałymi też wyglądają nieźle, ale myślę, że te trzy domeny po prostu prezentują się najładniej z tego typu znaczkami. Tu mamy oczywiście białą metaliczną farbę na podkreślenie skrzydeł Pegatrix, jednych i tutaj drugich. To samo mamy tutaj oczywiście głowę Pegatrix, jej ogon, część ogona. W ogóle ten ogon jest zrobiony z takiego białego plastiku, który bardzo ładnie się tutaj błyszczy, jakby był zrobiony z częściowego brokatu. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę jest przemyślane. Plus tu jeszcze mamy oczywiście pomalowany fragment taką turkusową farbą, która także pięknie mieni się w świetle. Tu jest wypłaszczenie, więc oznacza, że mamy magnes, a przy okazji przed magnesem mamy złotą strzałeczkę, która pokazuje nam kierunek toczenia Bakuganem. I w zasadzie jeżeli chodzi o tą kulistą formę Pegatrix, to byłoby tyle. Nie ma tutaj dużo do opowiadania, bo większość tych szczegółów, która nawet jest przy tym Bakuganie, zwyczajnie zanika w momencie, kiedy mamy do czynienia z Bakuganem Diamond. Więc cóż, mamy tutaj strzałeczkę. Spróbuję potoczyć tego Bakugana na kartę Gate Trainer, którą tutaj sobie przygotowałam. Nie będę brała bakurdzeni, bo po prostu stwierdziłam, że tak będzie mi wygodniej. Więc cóż, mamy strzałeczkę, wiemy, w jakim kierunku mamy potoczyć tego Bakugana, więc spróbujmy. trzy, dwa, jeden. Dobra, nie otworzyła się może idealnie, prawdopodobnie z bakurdzeniami wyszłoby to o wiele lepiej, ale się otworzyła. Teraz otworzę jeszcze oczywiście wszystkie manualne elementy, czyli róg, tutaj skrzydełka z jednej i z drugiej strony, a także jej nogi. Tutaj jedną, drugą, tutaj trzecią i czwartą, proszę bardzo. Wszystko jest już otworzone. Tu przy okazji widziałam, że jest nadrukowany poziom mocy tego Bakugana, czyli pięćset B-Power na tym skrzydełku dodatkowym. Szczerze mówiąc, w przypadku Diamond ten Bakugan wygląda dużo lepiej niż wersja podstawowa. W momencie, kiedy mamy do czynienia z przezroczystym plastikiem, Bakugan, który ma właśnie taką budowę jak tutaj ta Pegatrix Ultra, zyskuje dużo większą lekkość. Ja mówiłam, że ta jej forma Ultra, gdy odpakowałam oczywiście zestaw z Bakugear, mówiłam, że jej forma jest dość pokraczna, to znaczy ma małą głowę względem dużych nóg i dużych skrzydeł, plus jeszcze ten masywny ogon, dodatkowo jak gdyby pogłębiał problem. Natomiast w przypadku wersji Diamond te mankamenty zdają się po prostu zanikać gdzieś po prostu tam w tym przezroczystego plastiku. Mamy tutaj oczywiście dodatkowo jeszcze pomalowane piękną farbą błyszczącą, metaliczną szczegóły na kopytach, na nogach Pegatrix, tutaj na jej ramieniach. Tak samo tutaj, jak zobaczycie, jest ciekawa rzecz, bo oprócz szyi, że tutaj na karku i pod gardłem ma pomalowane właśnie tą turkusową metaliczną farbą, to jest jeden element, ale ma także pomalowaną dolną szczękę Pegatrix. To oczywiście jest jeszcze róg, który dodatkowo trochę zaburza tą całą jak gdyby syntezę tej głowy. Natomiast jak odwrócimy jej głowę, to dzięki tej pomalowanej szczęce i górnej części, która jest półprzezroczysta, wydaje się, jakby ta część pyska Pegatrix była rzeczywiście pomalowana jakąś farbą, a to jest tylko efekt prześwitywania farby, która jest poniżej. To jest bardzo <laughs> fajna rzecz, szczerze mówiąc, od razu mi się to spodobało. Tu oczywiście na boku widać miejsce umiejscowienia dla Bakugear, dla tych mniejszych części z jednej i z drugiej strony. Główną część oczywiście zakłada się na jej ogon, natomiast nie będę teraz tego robić, bo nie o to tutaj chodzi. Mamy też piękne oczywiście skrzydełka, które od wewnętrznej strony też są tutaj fajnie zaznaczone, chociaż farba jest tylko chyba tutaj na zewnątrz, tak mi się wydaje. Chociaż nie, wygląda, jakby farba była także tutaj po wewnętrznej stronie pomalowana, co jest dość nietypowe, bo zazwyczaj malują tylko z jednej strony. Generalnie jest naprawdę nieźle, jeżeli chodzi o tego Bakugana. Podoba mi się ta nowa Pegatrix i zdecydowanie wygląda lepiej niż ta jej pokraczna forma tradycyjna. Z czego bardzo się cieszę, bo było mi szkoda trochę, że Pegatrix była taka, a nie inna.
bo jej forma z Battle Planet była całkiem ciekawa. Natomiast ta wersja Diamond dużo ratuje, jeżeli chodzi o sylwetkę tego Bakugana. Pora pokazać Wam, jak się składa Haos Pegatrix Ultra w wersji Diamond. Jej składanie zostało określone na poziom trzeci, ale jak wspominałam, ona jest naprawdę prostym Bakuganem i nie trzeba się bać jej składania, bo jest bardzo proste i intuicyjne. Jeżeli ktoś pamięta składanie Haos Pegatrix Core z Battle Planet, to jest to mniej więcej identyczny poziom trudności. Dobra, czyli tak, składamy najpierw wszystkie manualne elementy, czyli róg, tu wszystkie oczywiście łapy, jedną, drugą, trzecią i tutaj oczywiście tą czwartą jeszcze. Wszystko jest zamknięte. Skrzydełka oczywiście tak samo muszą być zamknięte. Ładnie te skrzydełka są ułożone. A teraz czas wykonać to, co właśnie jest przy Haos Pegatrix Core. Czyli składamy nogi, skrzydła, mamy tutaj, proszę bardzo, głowa i na końcu wszystko zamyka ogon. Mówiłam, to jest banalnie prosty do składania bakugan tak naprawdę. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego go zrobili na poziomie trzecim. Może przez ilość kroków, przez ilość manualnych części do złożenia, bo ona naprawdę ma dużo manualnych części, no bo skrzydła, nogi wszystkie cztery i jeszcze róg. Nie mam pojęcia, jak dla mnie ona jest na poziomie pierwszym tak naprawdę. No może maksymalnie drugim, bo powiedzmy, że jeszcze można tą ilość części tak wytłumaczyć. No ale dobra, tak mniej więcej składa się Pegatrix. Z powrotem ją tutaj otworzę, już nie będę jej toczyć, bo to nie ma sensu. Otworzę oczywiście te wszystkie części z powrotem, czyli nogi, oczywiście jedna, druga, trzecia i czwarta noga. I tak samo jeszcze skrzydełka. Niech one sobie tutaj ładnie wyglądają. I odstawię Pegatrix przed swoimi kartami. Tak samo tutaj tą całą kartę Gate Trainer w centralnym punkcie niech sobie stoi, albo no dobra, może tutaj. I tak samo bakurdzenie też przestawię bardziej z tej strony, żeby to jakoś <laughs> wyglądało powiedzmy ładnie. I niech te bakugany się tutaj po prostu ładnie prezentują na sam koniec. No więc tak, w zasadzie to by było już wszystko, co miałam do powiedzenia w dzisiejszym materiale na temat tego diamentowego trzypaka. Bardzo mnie cieszy, że wreszcie udało mi się go zdobyć. Trochę mnie w sumie śmieszy, że mam ten trzypak dopiero teraz, w momencie, kiedy już zdobyłam diamentowy trzypak właśnie z drugiej fali, z trzeciej fali. Nie wiem, dlaczego to tak pokracznie wyszło, ale przynajmniej jest i cieszę się, że mogłam go Wam zaprezentować. Zresztą, co Wy sądzicie o tym trzypaku? Podobają Wam się bakugany, które tutaj są zaprezentowane? Który z nich jest Waszym ulubieńcem? Howlkor, Pegatrix czy może Pharol? No i też co sądzicie o tych kartach, które są dołączone do tego zestawu? Jak według Was prezentują się ewolucje każdego z tych bakuganów? Myślicie, że któregoś z nich warto byłoby dodać do swojej drużyny, czy może jednak zrezygnujecie z tych postaci? A może wolicie po prostu zdobyć ten trzypak dla samego faktu posiadania diamentowych bakuganów? Pamiętajcie, że jak zwykle zachęcam do dzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Piszmy, dyskutujmy, dzielmy się swoimi opiniami.
No i sprawmy, żeby ten fandom w naszym kraju rósł w siłę, bo to przecież od nas fanów zależy, czy ta marka będzie dalej się rozwijała i czy bakugany zostaną jeszcze z nami na długie lata. No a z mojej strony to już byłoby naprawdę wszystko. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, a także zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowości. Poza tym, im nas tutaj więcej, tym weselej, czyż nie? Tak więc jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym materiale unboxingowym, niezależnie czy to będzie film z Battle Planet, Armored Alliance, czy może coś z klasyków. A teraz już naprawdę będę się z Wami żegnać, tak więc do zobaczenia!